Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku G T A pięć Mafia. W wielkim odcinku, kiedy robimy... Jak to powiedzieć? Napad na gang? Może tak to nazwę? Za niedługo zobaczycie całe wykonanie. Jesteśmy w tej samej nocy, w której się to wszystko wydarzy. Jest mega wczesna noc, jest jakaś dwudziesta trzecia, dopiero dwudziesta druga. No i co? Myślę, pora wam pokazać naszego Pablo, który dość podobnie wygląda jak za czasów Europy. Wy jeszcze oczywiście o tym nie wiecie. Ale no maska ta sama. Jesteśmy ugadani na spotkanie z ludźmi... No, ludźmi... E, jak mam to powiedzieć? Ludźmi... O właśnie. Anakina. Witaj.
Co potrzeba?
E, Ty jesteś od Anakina, rozumiem?
Od kogo?
To niby co tu robisz?
Od Chrisa jestem.
Chris. To niby co masz zrobić jak od tego Chrisa? Co on ci kazał?
No nie wiem, kazał mi tu przyjechać, że coś jest.
Dobra.
Ktoś coś ode mnie chce.
No to słuchaj. Dzisiaj masz ważne zadanie. Ryzykowne, ale dobrze płatne.
No.
siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za podłożenie trzydziestu pięciu ładunków wybuchowych na centralnym osiedlu Ballasu.
No już to raz u Cripsów robiłem. Nie ma problemu.
Cripsi, nie słyszałem o nich, ale Ballasie to jest inna rzecz.
A Cripsi już raczej nie istnieją, wiesz?
Masz mi dać znać, w którym... Masz mi, masz mi dać znać, jak podłożysz te ładunki i będziesz, i będziesz w bezpiecznym miejscu.
Radio jakieś?
Radio pięć. Wkładam ci to...
Radio check.
To jest twoje auto? Korekt. To jest twoje...
Moje.
Dobra. Wkładam ci to do bagażnika trzydzieści pięć ładunków wybuchowych. Dajemy właśnie.
Aha.
I daj znać na radiu, jak zostaną podłożone i będziesz w bezpiecznym miejscu, żebym mógł je detonować. Ja mam detonator. Ej no. Rozumiesz?
Dobra.
O, następnie, następnego dnia udaj się tutaj na szwalnię. Dostaniesz wypłatę.
Aha. A ten młody to co z nim?
No to mój człowiek. Chodź.
Czyli on jedzie z tobą?
Tak.
Dobra.
Młody, ubierz jakąś bandamę najlepiej. Nie wiem, tak żeby stary nie poznali ciebie. Bo zaraz jedziemy na spotkanie z tym szefem Ballas. Wsiadaj. S M G masz w bagażniku, chyba że masz swojego przy sobie. Jedziemy na budowę.
W jakiejś konkretnej godzinie to podłożyć, czy po prostu najszybciej jak będę mógł?
Najszybciej jak będziesz mógł. Masz czas jakieś trzy godziny maksymalnie.
I no co, no to jest nasz plan. Bądź po prostu moim takim ale ochroniarzem, ale no jesteś prawą ręką, wiesz o co chodzi. Anakin! Cholera, nie ma. Dobra, za trzy godziny ma być ten gościu, więc...
No.
Yy, słuchaj, yy, za trzy godziny ma być ten, o, szef Ballasów na tej budowie.
Szef Ballasów? No nie wiem. Za chwilę.
Znaczy, jak, jak już za chwilę?
No nie wiem, za godzinę, dwie pewnie będzie, tak mi się wydaje, nie wiem.
No dobra, to aby młody się wyrobił. My już będziemy czekać. Dobra widzowie, młody tutaj gdzieś tu wyżej jest gotowy, w razie co. No i czekamy na niego. Znaczy czekamy bardziej na szefa tego. No właśnie. Ballas. O, dobra, teraz by to może poprowadzić. Dostaliśmy informację, że domki są podłożone, więc rozpoczynamy. Witaj, jesteś szefem Ballas gangu, tak?
Zgadza się. Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Zjawa, tak mnie nazywają.
Tak.
Dostałeś, rozumiem, informację o tajnym spotkaniu.
Bardzo
Tutaj, w tym momencie, ze mną. Tyle, że słuchaj, dla ciebie to nie będzie miła rozmowa. Może mnie nie znasz, ale na pewno cały Los Santos mnie pozna. Od dzisiaj i od teraz dokładniej, twój gang będzie płacił trzydzieści procent zarobionej kasy dla mnie.
Chyba cię coś boli.
Boli. Czyli rozumiem, że się na to nie zgadzasz.
On tak po prostu te trzydzieści procent zarobku jakiemuś gościowi, co założył maskę.
Założył maskę. Jak widzisz, w swojej lewej dłoni trzymam pewny przycisk, który może bardzo niefajnie spowodować dla ciebie pewne skutki. Więc
Co takiego może zrobić?
wątpię, że chcesz się przekonywać, więc ostatnia szansa na miło. trzydzieści procent.
To ma szans.
Dobrze, sam tego chciałeś.
Ulala.
Co to było?
Co to było? Co to było? Przyjrzyj się swojemu pięknemu osiedlu. O, zaczynają się pierwsze dymy. Pierwsze dymy.
Co to ma znaczyć?
To jest rzecz, która macie nakłonić do tych trzydziestu procent. I pokazać, z kim faktycznie masz do czynienia, a nie z gościem, który sobie tak o założył maskę.
Jesteś chory, człowiek. Wiesz, ile tam ludzi jest teraz?
Teraz żywych może dziesięciu, martwych setki. Dobrze wiem, jak wasze tam osiedle było zapełnione. Niektóre budynki może się ostaną jeszcze. Więc od dzisiaj trzydzieści procent dla mnie co miesiąc. Możesz sobie już odejść. Lepiej iść sobie osiedla. Zajmij.
Jesteś nienormalny.
<laughs> Haha, dokładnie tak. Dobra widzowie, jest moc. Jest kurwa moc. Teraz...
Ty, nieźle tu jebło.
No, świetna robota. Udaj się rano na szwalnię i dostaniesz swoją kasę. Widzowie, widzieliście, jak to pierdolnęło. Jeszcze zajedziemy zobaczyć, jak to wygląda.
Zrobię.
No i widzowie, ogrom kasy dla nas będzie wpadał co miesiąc. I pokazaliśmy, kim jesteśmy w tym mieście. Widzowie, ta rzeczą, którą mogliście zobaczyć, się zmieniła, to jest nasze to. Stało się one czarne, o czerwone, o cholera. Było zbyt takie rzucające się w oczy. Za niedługo i tak pewnie będziemy jakieś nowe kupywać. Wyszliśmy do miasta z hukiem. Mogę już tak wprost powiedzieć, z pierdolonym hukiem. O kuźwa, że tu jeszcze strasznie dojechała. Ja. Więc widzowie, Ballasi myślę, że są teraz totalnie obsrani. Są tam płomienie. Dobra. No strasznie to wygląda. Oczywiście dla nas rewelacyjnie. Więc jest potężnie. Jeszcze pewnie dzisiaj zobaczycie, jak młodemu dajemy kasę. No i co? Widzimy się rano.
Witam.
Witaj. Ładnie się spisałeś wczoraj.
Wiem.
Bo domyślam się, jak tam dużo ich na tym osiedlu siedziało.
Żadnego nie było.
No to pewnie w domach siedzieli. Dobrze, tutaj dla ciebie siedemdziesiąt pięć tysięcy gotówki.
No, i teraz już leżą.
Dobrze. Już dajemy widzowie. Tysięcy. Świetnie się spisałeś. I jakbyś mógł mi dawać znać, albo inaczej, będziesz chętny jeszcze kiedyś na takie roboty ewentualne?
Mm, na pewno.
Dobra.
Jak coś, to ci zostałem tu resztę bomb, bo trzynaście jeszcze zostało, bo trzydzieści pięć to było mega dużo.
Okej.
Może ci się przyda na przyszłość.
Dobra, dobra. No to będziemy w kontakcie.
Tak. Żegnam.
Żegnam. Jeśli wam odcinek podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górkę, w górę i subika. No i widzimy się w następnym.